Dzień dobry, witajcie w krótkim filmiku pokazowym Local OTS. Jest to wstęp do serii blogowej na blogging.pl. Natomiast tutaj w tym filmiku chciałem Wam zaprezentować początkową, testową, można powiedzieć w pewnym sensie, że deweloperską wersję temple, która jest mocno, mocno pozmieniane i kluczowym aspektem co do, nazwijmy to, prowadzenia tego temple i pewnej oryginalności, która z tego wynika, jest fakt, iż ulokowałem tu zdecydowaną większość NPC-ków. Jest to zabieg celowy i teraz się przejdziemy i Wam to po prostu pokażę. Szybki, słuchajcie, speedrunik po temple. Mamy tutaj oczywiście sprzedawcę mebelków, runek, tak, i kilku innych. Oczywiście też tutaj gość od backpacków też jest i nie tylko od backpacków. Co prawda jest nawet w dwóch miejscach, ale też doszły nowe rodzaje NPC-ów i tutaj dzięki mojemu znajomemu, dobremu znajomemu udało się zrealizować kilka dodatków do serwera, które wprowadzają m.in. gruszki dodające HP, ale nie chodzi tutaj o leczenie HP, tylko zwróćcie uwagę, że mam teraz, no załóżmy tam te 2 miliony z kawałkiem, tak, dodaję sobie 5000 HP i tak jak widzicie mam te 5000 HP więcej, ale zwróćcie uwagę, że HP na limicie, tak, maksymalnej wartości punktów życia, a nie wynikających z leczenia. Oczywiście to też rośnie, ale to dlatego, że po prostu postać ma jakiś poziom najedzenia, ale to jest zupełnie inna wartość. No i też doszła inna rzecz. Tutaj mamy testownika. Jest to póki co testowy NPC, on potem będzie rozszerzony właściwie na podstawie skryptów, z których korzysta. Będzie rozszerzenie na wiele wariantów jakby tego rodzaju NPC. I jak się przywitamy z nim, no to mamy dwie opcje, albo HP, albo więcej informacji. Wybierzemy sobie HP, ale zanim to zwróćcie uwagę, właśnie 2 miliony z kawałkiem. Zakupiono, oczywiście gdy zakupiono, schodzi nam 10 CC. Jeżeli tych CC nie mamy, no to NPC też nas oczywiście informuje, że nie mamy tyle, potrzeba 10 CC.
Zakupiliśmy łącznie 300 tysięcy w międzyczasie. I zwróćcie uwagę, no mamy o 300 tysięcy więcej, ale też co ciekawe, tutaj wybierzemy sobie więcej informacji. No i mamy informację taką, że właśnie odnoszącą się do tego, co NPC mówi na początku, czyli że dodaje punkty życia, właściwie sprzedaje tieru pierwszego i drugiego i na czym to polega. No i tutaj jest rozszerzenie tej informacji, to będzie taki, powiedzmy, akurat jeżeli chodzi o local otsa, to będzie taki main core gry, właśnie te różne tiery HP, w przyszłości może też MP i jakichś innych wartości, zobaczymy jeszcze. W każdym razie tutaj macie informację, jak to mniej więcej działa, na czym to polega. Tier pierwszy HP to bazowa wartość HP, tier drugi jest zwany również jako punkty życia odrodzenia, czy tam rep HP, zwał jak zwał oczywiście, które również dodaje po każdym zakupie bazowego HP. Dodatkowo tier pierwszy resetuje się po wykonaniu odrodzeń, no bo jest to celowy zabieg, po prostu po wykonaniu odrodzenia HP się i MP przy okazji się resetuje oraz po przekroczeniu wartości, no tutaj znanej int 32 ze znakiem, wartość ta się resetuje. Natomiast tier drugi, czyli to tak zwane właśnie HP odrodzenia, nie resetuje się w ten sposób, przy czym HP odrodzenia na ten moment jest jedynie wprowadzone do postaci i nie bazuje już na zwykłej zmiennej, która tam może mieć zakres no, z tych najpopularniejszych powiedzmy albo int32, albo int64, tylko jest oparta właśnie o GMP, które to GMP tworzy powiedzmy no, taki odpowiednik arbitralnej precyzji, tak? To jest jedna z tych bibliotek, która jest odpowiedzialna za bignumy w C++, ale właśnie w C++, tak? Tutaj implementacja tego była bardzo ciężka, tak jak mówię, gdyby nie mój dobry znajomy, no to by się to zapewne nie udało. I tak jak mówię, jest to jedynie póki co znacznik, może kiedyś to będzie jakoś gameplayowo rozszerzone, ale szczerze mówiąc raczej nie bardzo, głównie będę się skupiał na właśnie w przyszłości rozwijaniu tego serwera w ramach tej konwencji single player, o kolejne jakieś możliwości, warianty i tak dalej, i tak dalej, kupowania tych obu tierów HP, potem może dojdzie jakiś kolejny tier, może też będą jakieś alternatywy dla MP, ewentualnie jakieś punkty osłony, shielda, czegokolwiek, które też mogą być wykorzystywane w jakichś przyszłych wariantach jakichś nowych mobów, czegokolwiek zobaczymy. Na ten moment jest to wszystko powiedzmy tak No w powijakach jest to na takim etapie, nazwijmy to bardzo, bardzo takim wczesnym, natomiast no w przyszłości może być dużo więcej tego typu mechanik. Tutaj Wam zaprezentowałem taką pierwszą podstawową. No i szczegóły raczej będą już prowadzone w przyszłości na blogu, na blogint.pl. I właściwie to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dnia i całego życia. Cześć!